Dzień dobry Państwu. Jesteśmy w, tu w trójkę, ale serdecznie mam wielką przyjemność, że mogę, możemy być razem. Rozmawiamy tutaj dzisiaj o samorządności, o zagrożeniu dla samorządu. Jestem z, tutaj z Jerzym Buzkiem, premierem Jerzym Buzkiem i z prezesem Jerzym Stępniem. To są osoby, które są architektami polskiej samorządności, tego ustroju, który jest fenomenem w Europie. Najlepszej reformy, która najlepiej się udała, która pokazała, że władza centralna może dobrze funkcjonować z wybranymi bezpośrednio samorządowcami i samorządami. To jest fenomen, który podkreślamy i poszczególne rządy próbowały go zmieniać i ulepszać. dziewięćdziesiąty rok reforma, dziewięćdziesiąty ósmy rok, a także następne lata to następne etapy. Dzisiaj my, jako Platforma Obywatelska, deklarujemy następne kroki. Wtedy, kiedy wygramy wybory, będziemy dalej decentralizować. Będziemy robić dalej wszystko, żeby władza była bliżej ludzi, żeby jeszcze lepiej rozwiązywała ich problemy, żeby wydawała skutecznie jeszcze środki europejskie. To wszystko przed nami, ale dzisiaj jesteśmy też tutaj dlatego, że idea samorządności w Polsce jest zagrożona. Ona jest atakowana przez centralną władzę, przez państwo PiS. To, co zdarzyło się w Warszawie kilka dni temu, ten projekt złożony tutaj i podpisany przez posłów PiS, wycofywany teraz rakiem. Ale tak naprawdę ten projekt pokazuje, jakie są prawdziwe intencje rządu PiS, państwa PiS w większości parlamentarnej. Chcą zdegradować, zdemolować samorząd, zaczynając od Warszawy. Dlatego dzisiaj o tym rozmawialiśmy. Jako Platforma Obywatelska deklarujemy wsparcie dla wszystkich samorządów, które będą bronić swojego, swojego charakteru, swojej niezależności instytucjonalnej, swojej skuteczności. Dzisiaj Warszawa, jutro następne miasta będą gotowe do tego, żeby organizować lokalne referenda, żeby pytać w ten sposób, konsultować w ten sposób właśnie przez referendum mieszkańców, czy są za tym, żeby odbierać im niezależność samorząd, samorządom, żeby centralizować decyzje, żeby tak jak kiedyś władza znowu znalazła się w Polsce resortowej, czyli w Warszawie.
Samorządność to niewątpliwie najważniejsza i e, najlepsza część polskiej marki, którą udało nam się, którą potrafiliśmy wypracować w ciągu ostatnich dwudziestu ośmiu lat. Daje ona szansę na samorealizację obywateli, na tworzenie wspólnot lokalnych, regionalnych. Daje szansę również na taką prawdziwą obywatelskość, na oddziaływanie na to, co się dzieje wokół każdego w naszym kraju. I tej wartości i podstaw, fundamentów ustrojowych naszego państwa warto bronić. Można tego dokonać tylko razem.
Komitety obywatelskie, które w zdecydowanej większości działają w mniejszych miejscowościach, w gminach, w małych miastach, mają ogromną wartość. Nie wolno przekreślać ich znaczenia. Tam ludzie gromadzą się ponadpartyjnie, bo wiedzą, że najważniejsze dla ich społeczności jest działanie wspólne. Trzeba tego mocno bronić, zwłaszcza w tych mniejszych miejscowościach, bo one nie są rozpoznawalne tak bardzo na mapie naszego kraju, a stanowią nadzwyczajną wartość. Oczywiście trzeba zmieniać reguły działania samorządu i to się dotąd działo, ale trzeba to robić po uprzednim sprawdzeniu, jak na to reagują obywatele, czego właściwie oczekują, po przeprowadzeniu referendum, bo było to wyraźnie zapisane i jest również w Europejskiej Karcie Samorządu Terytorialnego, a w końcu jesteśmy Europejczykami i zgodziliśmy się na to, że będziemy działać w ramach także europejskich reguł. I, i dla takich zmian jest na pewno otwartość, także samorządowców. Również mówi nam się o patologiach, które niestety zdarzają się wszędzie w Polsce. Żaden zawód nie jest od tego wolny, ale pod płaszczykiem patologii dzisiaj chce się tak naprawdę zakneblować możliwość autentycznego działania naszym obywatelom, działalność Polski zdecentralizowanej. I to jest niedopuszczalne. Ja jestem przekonany, że te liczby, które mówią, że siedemdziesiąt procent inwestycji w naszym kraju to są inwestycje samorządów, a dziewięćdziesiąt procent to są te inwestycje, które bezpośrednio służą naszym obywatelom. Te liczby nie obronią się same, jeśli ta społeczność samorządowa i społeczność ludzi, którzy cieszą się z tego, że mamy Polskę samorządową, nie będzie wyraźnie artykułowała swoich oczekiwań i nie będzie bronić tej wartości, którą wypracowaliśmy w ciągu ostatnich dwudziestu ośmiu lat. Także rozmawiamy o tym w wielu miejscach. Ja też jestem gotów, skoro ponosiłem odpowiedzialność przez cztery lata za bu-, za budowę samorządowej Polski, za decentralizację władzy publicznej, to jestem gotów na spotkania w terenie, nawet w małych miejscowościach, po to, żeby wyjaśniać, jak ważna jest obrona podstaw ustrojowych naszego państwa.
Ja dzisiaj przyszedłem na tę konferencję nie tylko w swoim imieniu i Fundacji Rozwoju Demokracji Lokalnej, którą zakładałem w osiemdziesiątym dziewiątym roku tutaj właśnie w parlamencie z profesorem Jerzym Regulskim, ale przyszedłem także w imieniu profesora Regulskiego, nieżyjącego już, Waleriana Pańki, Michała Kuleszy, z którym rozpoczynaliśmy w osiemdziesiątym dziewiątym roku przebudowę naszego państwa poprzez wprowadzenie samorządu terytorialnego.
I przyszedłem, zgodziłem się tutaj brać udział w tej konferencji zorganizowanej przez Platformę Obywatelską, ale jakakolwiek by to nie była partia, która by organizowała konferencję w tej sprawie, oczywiście bym przyszedł. Zgodziłem się dlatego, że po raz pierwszy bardzo wyraźnie widzę, że te ostatnio zgłaszane propozycje legislacyjne w gruncie rzeczy zmierzają do zniszczenia samorządu terytorialnego, odwrócenia tendencji decentralizacyjnych, ale to jest pierwsza próba centralizowania państwa. I najlepszym dowodem na to jest właśnie ta ustawa o mieście stołecznym Warszawa, która przewiduje w jednym z artykułów, że Rada Warszawy może własną uchwałą przejmować kompetencje gmin. Przy tej, przy tej, ta, dotąd nigdy tego nie było. Cały porządek konstytucyjny, idea samorządu jest oparta na tym, że podstawą właśnie jest gmina. A w tej ustawie stwarza się możliwość przejmowania zadań przez centrum, na razie małe centrum, bo tylko warszawsko-mazowieckie. Ale jeśli by się ten eksperyment udał, to w następnej kolejności mamy centralizowanie całej Polski. Czyli po prostu powrót do tego, że z takim trudem wychodziliśmy w osiemdziesiątym dziewiątym czy kolejnych latach. Dlatego ze strony, ja już jestem, pozostałem jedynym żyjącym jeszcze, że tak powiem, świadkiem tamtych wydarzeń i osób, które były zaangażowane w tę reformę, ale chcę jeszcze raz podkreślić, przychodzę tutaj w imieniu wszystkich twórców tej reformy z ostrzeżeniem, że to jest koniec Polski samorządowej, to jest próba budowania państwa scentralizowanego, które jest obce naszej kulturze prawnej, a przede wszystkim jest obce tradycji państwa zachodniego. Państwo zachodnie, demokracja typu zachodniego jest oparta o samorządność, o samorząd i nigdzie po Europie, po, poza Europą Zachodnią. Czyli jeśli ktoś tutaj nam próbuje, że tak powiem, narzucić pewną inną wizję państwa, to jest to próba wypchnięcia nas w ogóle z kręgu cywilizacji zachodniej.